Dobry wieczór. Widać? Chyba widać, jest 105 osób. Dobry wieczór, czołem kamraci. Nadaję z telefonu w warunkach bardzo polowych, jakimi dysponuję. Komunikatów kilka. Co do sprawy Wojciecha, prawdopodobnie dopiero jutro, może pojutrze będziemy mieli akta sprawy, żeby było wiadomo, z jakiego powodu został wydany wyrok. Według naszych skromnych jak na razie informacji wynika na to, że no niestety, ale cała strona prawna gdzieś została zaburzona, gdzieś popełniono poważny błąd w procedurach. Wymiar sprawiedliwości być może nie dopełnił jakiejś formalności. Efekt jest taki, że Wojciech absolutnie nie wiedział. Nie wiedział, nie miał informacji o tym, że odbyła się, że zapadł jakiś wyrok, do którego mógłby stanąć jako osoba broniąca się, odwołać się, zapoznać się z nim. Wygląda to na poważne błędy proceduralne, a być może na celowe działania. Tego nie wiemy. Na razie zakres informacji, które posiadamy, jest bardzo mały. Stan Wojciecha zdrowotny jest dobry, widziałem go dzisiaj. Jego samopoczucie jak zawsze, wiecie, że to jest facet, któremu, jak mówi dowcip jego rodzinny, głowa będzie mu wisiała na jednej żyle, a on i tak powie, że wszystko dobrze i wraca do domu. Jest silny, jest sobą po prostu. Wiele wskazuje na to, jeżeli nasze podejrzenia okażą się słuszne, że został skazany na pół roku więzienia za słowa, nie za czyny, za słowa. To jest skandal, to jest działanie, które ja nazwałbym chętnie represją, dlatego że dzisiaj doszło do przeszukania, w wyniku którego zabrano na przykład nam ulotki mówiące o referendum w sprawie złóż. Referendum, które żąda zapisania w konstytucji zapisu o tym, że złoża naturalne, woda, nasze dobra, skarby narodowe należą do narodu. Nie do państwa, do narodu. Zabrano nam te ulotki, jakoby to mogło być jakaś propaganda niedozwolona i będą się oni niby tą propagandą interesować i sprawdzać to. Dziwne, bardzo dziwne. Wygląda na to, że do tego stopnia rząd jest wkurwiony i obawia się naszych działań, że utrudnia nam działania zgodnie z metodami demokratycznymi.
Pamiętajcie o tym, co mówiliśmy wielokrotnie. Bądź odważny, bądź Polakiem. W ostatecznym rozrachunku tylko to się liczy, więc bądź odważny, bądź Polakiem. Musimy robić dalej to, co robimy. Walczcie o swoje prawa. Nie pozwalajcie na zakładanie nam kagańców w bezpośrednim z tego słowa znaczeniu oraz w cudzysłowiu. My podejmujemy wszelką pomoc prawną, aby Wojciecha jak najszybciej uwolnić i żeby zgodnie z prawem stanął jako wolny człowiek do rozprawy i to wszystko, co do tej pory się dzieje, mógł spokojnie wyjaśnić, zafunkcjonować jako wolny człowiek na ławie oskarżonych, jeżeli nawet się znajdzie, żeby mógł się bronić, żeby mógł się zapoznać, o co chodzi. Udzielamy mu w tej chwili profesjonalnej, naprawdę dobrej pomocy prawnej ze strony prawników, którzy się tą sprawą zajmują. No nie wszystko da się przeskoczyć, wiecie jak to działa. Klamka zapada bardzo szybko, a podnieść ją jest później bardzo trudno. Wygląda na to, że władza dostrzegła, władza albo ci, którym ta władza chodzi po głowie, chcieliby się utrzymać w niej, czy też ją zdobyć, że jesteśmy poważnym zagrożeniem. Przypominamy, 11 listopada idziemy do Krakowa na piękny, sławiański, historyczny wiec bez spacerów na Kopcu Kraka. Zapraszamy Was, bądźcie tam, oczywiście to jest jak najbardziej aktualne. No i teraz rzecz najważniejsza, o której już częściowo wspomniałem. Zarządzono przeszukanie i przeszukanie zarządzono pod kątem sprawy Wojciecha, ale prokurator zrobił to w ten sposób, że łamiąc moim zdaniem wszystkie możliwe przepisy oraz rozporządzenie prokuratora, zatrzymano mi cały sprzęt. Zatrzymano mi komputer, dyski, na których miałem kopię naszych materiałów wideo, po prostu wszystko. Dlatego nadaję z telefonu, nie mamy z czego nadawać. Nie mamy komputera, nie mamy dysków, nie mamy programu do nadawania. Jestem w punkcie zero. Gorzej niż wtedy, kiedy komputer się wysypał. Widocznie za szybko się z tego podniosłem, za szybko i zbyt sprawnie się z tego podniosłem, trzeba było mnie upierdolić bardziej skutecznie i zabrano mi cały sprzęt. Oczywiście formalnie to on jest tylko do rozpoznania i tak dalej, ale sprawa dotyczyła Wojciecha. Zabrano sprzęt mój, moją własność. A także rzeczy, które nie należały do mnie. W związku z czym w tej chwili komunikaty na razie będą krótkie, transmitowane w ten sposób. Wybaczcie, że tak to wygląda. Pamiętajcie, nie możemy się poddać.
To, co nas wyróżnia, to to, że niesie nas prawdziwa energia. Niesie nas prawdziwy wkurw. Niesie nas szczerość. Szczerość, bo jak coś płynie z serca, jest szczere, prawdziwe, nie trzeba kombinować, nie gramy. My dbamy o polski interes narodowy i tego mamy się trzymać. Wiem, Marek pisze, Mosakowskiemu zabrali sprzęt i nigdy nie oddali. Będziemy walczyli o to, żeby oddali, ale liczymy się z tym. Na tym to polega. Tak z nami walczą. Informacja była taka, no skoro Wojciech tu przebywał, bo przecież nagrywał w tym studio, to mogą być tu rzeczy, które należą do niego i należy do sprawy zatrzymać. No kurwa, tą metodą to jak był w kawiarni, to należy też kawiarnię przeszukać. Jeżeli był w redakcji u Moniki Jaruzelskiej, to należy też przeszukać całą tą redakcję. To jest chore. To jest nienormalne. Ja się z tym nie zgadzam. Uważam, że to jest po prostu kurestwo i wykorzystywanie, wręcz nadużywanie władzy sądowniczej w partykularnych interesach tych, którzy się boją. Słuchajcie, w tej sytuacji wiec w Krakowie to nie może być jakieś niewielkie ruszenie. To powinno być jak największe zebranie ludzi wszystkich, którzy są za tym, aby słowa wypowiadane między innymi z ust naszego niekwestionowanego lidera, moim zdaniem wyjątkowego następcy idei Romana Dmowskiego, Bolesława Piaseckiego, żeby te słowa, które padają tak często z ust Wojciecha, nie pozostały bez echa. Więc kto może, kto jest, czuje się na siłach? Na Kraków. Kochani, na Kraków. Ja obiecuję, że postaram się jak najszybciej zorganizować jakiś sprzęt do nadawania. W najgorszym wypadku wezmę to na już w kredycie albo w jakiejś innej formie, ale będziemy się starali być z Wami na bieżąco. Dzisiejszy dzień był bardzo dla mnie trudny. Jestem raptem na kilku herbatach, coś tam przekąsiłem. Od rana do wieczora ganiałem, a to po sądzie, a to przy tych przeszukaniach, a to protokoły. Więc wybaczcie na tym dzisiejszą wieczorną informację krótką, ale mam nadzieję treściwą zakończę. Wojciech powtarza jeszcze raz, prosi Was, nie odpuszczajcie referendum, nie odpuszczajcie tej sprawy. To nas wyróżnia. Mówimy o tym, że dbamy o polski interes narodowy, chcemy tego zapisu w Konstytucji, a nie tylko dla siebie albo na dziwnych stronach. Chcemy czystego, jasnego, klarownego, zrozumiałego działania i zapisu. To nas jednoczy. Działajcie dalej, organizujcie się, twórzcie grupy, zbierajcie podpisy. Przypominam, że kontaktować się można ze Średnim, czyli z Bacą w sprawie ulotek, zbiera te zamówienia. Warto, żeby to wszystko było. Kochani, 11 listopada 2022 roku.
Wojciech Olszański obecny na Kraków. Do zobaczenia. Czołem, cześć. Czołem Wielkiej Niepodległej Polsce. Śmierć wrogom ojczyzny.